Do Ducha Świętego, strona trzysta szesnaście, śpiewamy tę aklamację. Dwukrotnie uwielbiam Cię, błogosławię Cię, swym duchem ogarnij mnie. Uwielbiam Cię, błogosławię Cię, swym duchem ogarnij mnie. Uwielbiam Cię, chcę widzieć Twoją świętą twarz i w miłość Twoją wtopić się. Uwielbiam Cię, błogosławię Cię, swym duchem ogarnij mnie. Uwielbiam Cię, chcę widzieć Twoją świętą twarz i w miłość Twoją wtopić się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twoich komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Niech Pan Łukaszek włączy tam dwa, dwa światła, skrajne przyciski żółte, żeby się tu paliło z lewej i tam po prawej. Przepraszam, bo teraz widzę, że już jest ciemno. Tobie, Panie, oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego, Ty wszystko potrafisz przemienić. Dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Proszę usiądźcie wygodnie. Nasze ogłoszenia rekolekcyjne. Po spotkaniu z Wami po konferencji trzy godziny mówię Wam to, co tata powiedział nie mamie. Zata, zaoraliście mnie. Z łóżka mnie ściągano, żebym przyszedł na szóstą. Gdyby nie było rekolekcji, sto procent bym nie poszedł. Bo chciałem, mówiłem Państwu, że chcę godzinę spać w ciągu dnia. Dopiero po raz pierwszy dziś usnąłem, ale już byłem zmuszony technicznie, po prostu technicznie. Ale to oznaka, że umiecie obsługiwać księdza i czerpiecie wszystko z niego, co trzeba. Więc radość moja wielka. Drugie ogłoszenie, bo są zapytania, czy można w niedzielę przyjechać na odnowienie sakramentu małżeństwa. Oczywiście, że tak. Ale, krótka odpowiedź, bierzemy udział w kosztach wesela. Więc dorzucamy się, bo już są takie dwa przypadki, dla mnie to wielka radość. Może przyjechać z małżonką. Takie same rekolekcje z tym samym księdzem, tym, z tymi samymi członkami małżeństwa będą w sierpniu. Zachęcam.
Czy będą takie same? To nie wiem, bo to zależy, czy Duch Święty zrobi ze mną zrobi i jaka kondycja będzie moja fizyczna. Jedno wiem, że o te rekolekcje będą zawsze do końca mojego życia kapłańskiego w lipcu. Będą one do końca. No, se chcę przyjechać poprawić, albo gdzieś złapie mnie w internecie, no to przyleci, nie ma problemu. Już nie będę turczał, że mało. Ile przyjedzie, tyle będzie. Żyj Pani Julu długo, ale no wskazane Pani wiesz sobie. Bo organy mają też udział w tych rekolekcjach duszy. Dzisiaj pójdziemy na świętą procesyję. Jutro dzień cały normalny. Pozostałe trzy numery przyjmuję po konferencji przedpołudniowej. A teraz dzieci idziemy dalej, no bo muszę was do końca przygotować. Przed procesją zrobimy publiczne przeproszenie się na oczach Pana Boga, Krzyża Świętego, internautów. O, zrobię ogłoszenia po kazaniu, a później modlitewnie i, i muzycznie wprowadzę was w publiczny akt przeproszenia. Małżonkowie parami staną tu, pojedynka kobiety się przybliżą tu do świętego Józefa, chłopy, co są w pojedynkach, podejdą tu do Matki Bożej. Święty Józef zastąpi ci męża, a Matka Boża zastąpi ci żonę. Żebyście byli spokojni i prosimy o pomoc. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Ile tu się wierzgało i Pan Bóg wszystko. Żebyście mieli świadomość, że podczas tego typu rekolekcji, jakiegokolwiek mojego działania, to jest zawsze celowość. Nie ma, że mówię i nie ma jakiegoś celu. Dziś też upolowałem jedną osobę. Rok walczyła. Proszę księdza, potrzebna była szkoła pokory. Ja to wiem. I zyskałem kolejne maleństwo, kolejną owieczkę. Bo była długo przy mnie, bo trzeba było utrwalenia, bo w pewnym momencie zawsze jest ta pokusa. Ojcze, daj mi moją należną część majątku, a ja ci pokażę, jak ja to zrobię. I trzeba się zetknąć ze świniami, z korytem U mojego ojca jest lepiej. No niewolnik. No i trzeba tą decyzję podjąć. Wrócę i powrócę. No. Ja nie mogę być inny niż Pan Jezus i wygadywać. Wtedy uśmiecham się, wszystko, ale czekałem na tę osobę. Kapujecie? Polowałem, udało się. To nie, że oddałem na odstrzał. Nie, nie. Pan Jezus też tak poluje, czeka, a później jak nas zobaczy, to leci w niebo głosy, dyrdokiem, by nas ukochać. Jesteś. To dziś poleci bardzo szybko do was, bo jak ma się dokonać to, co zaplanował, że chcemy pokochać małżonka, przebaczyć mu wszystko. Chcę kochać tak, jak ty, tak będziecie się modlili w drugiej części modlitwy. I tu zaczynają się konkretne wytyczne Boga, a my to publicznie wyrazimy. Dlatego wyrzekam się żalu, złych wspomnień i nieprzebaczenia. Powtórzymy sobie to trzy razy. Tu skończyłem. Wyrzekam się złości i chęci rewanżu. Chęć rewanżu zawsze jest ukryta w zjawisku pamiętliwości. Po góralsku się mówi, chłop żywemu nie przepuści. Wyrzekam się wszystkich złych uczuć i braku nadziei, złych uczuć, bo jak tą osobę widzę, to mnie nery odskakują. To, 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 to. Jak chcecie patrzeć złe uczucia, to od razu wiemy, jak reagujemy na kogoś, to nam wszedł zapasu. I braku nadziei. Co to znaczy? Że nie da się tego naprawić. On taki był i taki będzie. To znaczy, że nasz Bóg jest niemobilny. Że nasz Bóg jest niewszechmocny. Jak brak nadziei. Diabeł to zawsze wykorzysta i przy braku nadziei będzie wchodził i dawał swoje oferty, swoje myślenia, swoje pokusy, swoje gdybania, swoje posądzenia. To jest mistrz kłamstwa. Wyrzekam się zatwardziałości i lęku. No czy warto znowu ryzykować? Bo taki, taki, tak jawi się lęk. Skoro Pan Jezus mówi, ja potrafię, dzieci uderzamy. Wyrzekam się smutku.
Dlatego w niedzielę musi być wesele. Uroczystość. Po odnowieniu sakramentu małżeństwa. Dałem dzisiaj waszą kasę siostrze. Co to znaczy, że mają być w niedzielę trzy, w niedzielę trzy mięsa? Tak, trzy mięsa. Zamówiła dwa ciasta. Owoce, tak. Lody, tak. Picie, tak. To jest wesele. Bo co zrobił ojciec, kiedy syn wrócił? Zrobił imprezę, piwę, kazał zabić cielaka, muzyka. A ten zatwardziały syn wracał i co? Nie pudelika. I od całe życie ci służę, a ty temu, który z latami wiesz, co robił. Imprezę robisz, a mnie z kolegami nie dałeś się zabawić cielątkiem. Dzisiaj tu chodzi o niebo, a tu nie chodzi o cielątko i kolegów i muzykę parę godzin wieczór. I to przeminie. Tu chodzi o ucztę w niebie. On, on odnalazł się. On się zagubił, się odnalazł. Ja ciebie mam. Ja mam z tobą cały czas ucztę. Nic cię mniej nie kocham niż jego. Ale pozwól mi się nim radować wyjątkowo. Bo ten, który zaginął, odnalazł się. I mamy tu zatwardziałość serca. Mamy taki problem psa ogrodnika. Sam nie zje i drugiemu nie da. Wyrzekam się wszystkich złych skutków moich zranień. Bo to idzie, bo to dzieci mimo wszystko boli. To tam każda okazja, cokolwiek się dzieje, diabeł będzie tworzył sytuację. Coś się wydarzyło w małżeństwie i mąż coś tam nadmieni, jakiś tam przymiotnik dotyczy tamtego zdarzenia i ty od razu to wraca. To trzeba Bogu, to trzeba przypieczętować deklaracją. Bóg to pieczętuje z kilku stron. Teraz mówi, wyrzekam się wszelkich skutków moich zranień, aby czystym i wolnym sercem miłować tak, jak Ty mnie miłujesz. Jak się cieszę po rozmowach z wami, że te słowa Pana Jezusa do was tra- tra- trafiają, że wy się między tymi zdaniami odnajdujecie, to byłem ja. I to jest oznaka pokory i już przebaczenia, bo pierwsze przebaczyłeś, przyznałeś się sam, a teraz publicznie mówisz, przepraszam. Pan Jezus to jest, bo to jest mowa solastyczna Boga. Wyciska po prostu jak prasa z owocem. Wyciśnie wszystko, że tyle włożysz owoców, a on tak ściśnie, że wyjdzie pół palca. I mówi dalej. Pozwalam odejść przeszłości wraz z jej bólem.
Bo dzieci, jak się do czegoś złego cały czas wraca, to to potęguje ból, potęguje zawiść i potęguje nienawiść. I to później następuje zjawisko albo zaszczucia przez męża, albo samo zaszczucia się. I Bogu określisz dzisiaj, chcę żyć nowym życiem lepiej niż dotychczas. Wszystkie cierpienia, jakich doświadczyłem z powodu mojego małżonka, łączę z Twoją krzyżową ofiarą, Jezu, i zanurzam w Twojej krwi, składam w ofierze za mojego współmałżonka, aby on, aby i on mógł być uwolniony od przeszłości i jej bólu. Bo to obydwaj cierpicie. Pan Jezus przed południem wyjaśniał, że bardziej cierpi ten krzywdzący, bo on ma jeszcze skutki. On ma też ból. On też jest ogromnie, ogromnie zraniony. Czy ona jest ogromnie zraniona? I teraz potrójne wypowiedzenie. Kocham Boga, Boże Ciebie, jak święty Piotr, i potrójne wypowiedzenie miłości współmałżonkowi. Przebaczam Ci. I tu jest to samo, tylko mielone z różnymi natężeniami, słowami. Całkowicie, nieodwołalnie, na zawsze. Bóg jest ten fenomen. Dzieci, ja jestem już chory na punkcie orędzi, wiecie, sobie po prostu macie księdza, którego się już nie da uleczyć. Cylniony, trafiony, cylnięty i obkładany codziennie jeszcze jego łaską. Po prostu to się nie da bez tego żyć. To jest coś wspaniałego, co jak Bóg mówi, to płoniesz. Dzieci to. Czytając fałsz orędzia, to masz tylko niepewność i lęk. I tu to jest sama miłość. To jest taka potrójna pieczęć dana na twojej deklaracji. Przebaczam ci całkowicie. Drugie rąb, nieodwołalnie. Trzecie rąb, na zawsze. Zaznaczam wam uroczyście, to wyjdzie tu kiedy w trójorędziu. Jeśli tego nie zrobicie dzisiaj, jesteście dziećmi szatana. Chodzące szataniątka po ziemi.
Bo ja, bo tamto, jaki ona, a żeby ksiądz to wiedział. Co byś wiedział? Albo się obudzisz, albo się nie obudzisz. Stawiam przed tobą życie albo śmierć. Nikt, to jest jakby kolejna pieczęć. Nigdy więcej nie będę wspominać. Piąta pieczęć. Wypominać zła. I już jest ostatnie odniesienie bezpośrednio do Pana Jezusa. Wybieram dobro. Wybieram Ciebie, Twoją drogę i Twoje przebaczenie, Jezu. Ja czasami w formacji, prowadzeniu nakładam, znacie mnie, różne niespodzianki, że czasami proszę, jak któryś z małżonków więcej nabroił, prawda? Ucałuj stopy swojego małżonka. A to jest szczyt pokory i rosnąca miłość. Jeśli by ktoś po takim czymś nie przyjął miłości, no to mówię po chłopsku, no pies skończony. To wam będę w trasie mówił. Pan Jezus mówi, teraz spójrzcie na siebie nawzajem, nie teraz, tylko podczas nabożeństwa. Wyznajcie sobie z głębi, wyznajcie sobie z głębi serce, serca jedno zdanie. W imię Jezusa przebaczam Ci wszystko całkowicie i na zawsze. I oto będziecie po nieprawdopodobnym zabiegu, nieprawdopodobnej operacji. Bóg powyrywa wam tornie, będzie leczył te rany, osuszę te rany, bo one krwawią, bo on to wie. Nie wierzycie, no to sobie już idźcie do psychologów i zobaczycie, jak was pouzdrawiają. Tylko dajcie mi znak później, w którym szpitalu jesteście.
Albo na jakiej gałęzi się powiesiłeś. Tylko cię przestrzegam, chłopsku, nie na suchej i nie nad wodą. Bo przez głupie wieszanie byś się o mało co utopił. Bo tak góra, jak się pokłócił z żoną, no później był tak zaszokowany, że wtedy się utopił. Bo mówił, wpienił się, poszedł nad rzekę, nad brzegu, na, ale nie zauważył, że sucha gałąź. No już rzucił pętlę, gałąź się złamała, no wpadnął do wody, wyszedł cały mokry i to, żeby się ratować, wszędzie mówił, no przez głupie wieszanie bym się utopił. To wszystko. Teraz odetchnijcie głęboko. Już dzisiaj wielu z was to przerabiało, ale ja muszę zakończyć, żeby internauci słyszeli, o co chodzi. Dokonała się w was wielka zmiana, która będzie owocować na przyszłość. Ale aby tego doświadczyć, musicie przestrzegać kilka zasad. Jeśli ich nie będziecie przestrzegać, nie doświadczycie zmiany. Bo większość wierzących katolików chce cudu, chce wszystkiego, ale później nie ma zobowiązań. Jak do lekarza idziesz, co ci się stało, powie ci, nie dźwigaj więcej niż pięć kilo, przestrzegasz. Zażywaj tabletki po tym zabiegu lekarstwa. Tak gorliwi lekarz powiedział. Mój tata nikogo nie słuchał, a jak już u doktora, lekarz mi dał to, jod, jedno za drugą, bo lekarz powiedział. To, to Bóg jest też lekarzem, więc posłuchajcie, co wam mówi. Bo za chwilę do mnie przyjdzie, że nie działa. No jak ma działać, jak ty się podłącz, odłączyłeś od lekarza? Po pierwsze, nigdy, nigdy po raz trzeci i pod żadnym pozorem nie wypominajcie sobie przeszłości. Ani w kłótniach, ani w rozmowach, ani w aluzjach, ani w wspomnieniach. Żeby nikt nie oczekiwał, że po tym akcie będziecie święci, bo Bóg wam dalej natury nie zmieni i dzieci kłótnie będą, no pojawią się. <laughs> Nie, nie udawajcie, że, że macie telewizyjny obraz miłości. Bóg to przewiduje. Ale to, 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 to wynika z świeczka w przygotowaniu, przy czymś tam, ten przyjdzie, to, to zawsze będzie ktoś bierał.
Po drugie, nigdy więcej nie myślcie o tym, co przebaczyliście. Pozwólcie przeszłość wziąć Bogu. Natrętne i powracające myśli odganiajcie natychmiast modlitwą. I to dostajecie lekarstwo i tak jak wam daje lekarz tabletkę, Bóg wam daje modlitwę, no bo diabeł będzie wracał. Że on dziś zostanie zdeptany, że mu ogonem coś wyjdzie, to nie znaczy, że on skończył. I tu jest ta modlitwa przygód. Zarówno jedną, jak i drugą modlitwę przepisać sobie i mieć blisko w swoim modlitewniku. To tak jak Pan Jezus nas formuje przy poście. Daje modlitwę ofiarną, ale w ciągu dnia przychodzi pokusa, nie? O mnie w tej zabrał żołądek. I pastor, aby tą modlitwę odmówić, odganiam pokusę, aby proszę o pomoc nieba, bym wytrwał, bo zostało jeszcze cztery i pół godziny, gdzie nie wytrzymam. Więc taka jest modlitwa. Jezu, ja wszystko przebaczam. Nie wierzę w tę rzeczywistość, którą teraz fałszywie mu przedstawia szatan, ale tylko Twoim słowom. Pozwól mi zapomnieć. Po trzecie, kiedy jesteście na siebie źli, nigdy nie wracajcie do przeszłości. W chwilach kryzysu odnawiajcie modlitwę, którą dziś przebaczyliście sobie nawzajem. Wiecie, oczywiście, że to... I wiecie, jakie są układy w małżeństwie. Rzadko jest, żeby we dwójkę szli w parze. Ona się modli, on ma gorączkę, dostaje wyciąg. Ale to trzeba, to jest oznaka, jeśli na sprawy Boże, gdy ty w normie wszystko wykonujesz i on wrzeszczy, no to jest tam problem szatana. Dziś bardzo dramatycznym zjawiskiem, co jest, strasznie zniszczyły się niewiasty. Jak się mi chłopy nawracają, one dostają wścieklizny. Po prostu wścieklizny. Tego dawniej tak nie było. One wolą, żeby wrócił do stanu, w jakim był w bagienku, no bo wtedy mają, wydaje się im nad, nad, nad nim większą kontrolę. Jeżeli wasze rany są bardzo głębokie, Bo tej wielkiej rany wam Bóg nie weźmie od razu. To, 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 to się, On będzie usłyszał. I nie jesteście spełnić tych trzech warunków, odmawiajcie tę modlitwę codziennie, czyli tą długą, codziennie, aż odczujecie ulgę w sercu. Wtedy już nie musicie jej odmawiać dalej. Błogosławię Was na dalsze życie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ten akt publicznego skruszenia będzie po ogłoszenia wystawie Pana Jezusa. Pan Jezus chce krzyż. Co zrobimy? Jest wyjście. Monstrancję położę u góry, krzyż położę przed tabernakulum. Żebyście mieli odniesienie już. Ale mamy też krzyż. Mamy krzyż u góry. Nie musimy. Mamy na obrazie piękny krzyż naszego obrazu. Ja jestem, która jestem w Trójcy Przenajświętszej, tylko zaznaczam, on nie jest jeszcze oryginał. Po prostu od stycznia legła, nie mam czasu się zająć projektem obrazu. Jutro wezmę Was w zagadnienie budowanie relacji wzajemnej i ufności. A w niedzielę, tak jak Państwu mówiłem, prawie siedem stron w orędzie będę musiał zrobić skrótinium, bo to jest na trzy konferencje długie. Wy sobie to dogryziecie i na kontemplacji, i u siebie, bo każdy ma swoją książkę, wie jak to ćwiczyć i szkolić.